Cześć, z tej strony Nuc i zapraszam na kolejny odcinek ogarniania własnego save'a. Wszystko, co chcę Wam dzisiaj pokazać, zrobimy sobie na przykładzie Wierzbowej Zatoczki, bo uwaga, uwaga, skończyłam. Wszystkie rodzinki, jakie mają mieszkać w Wierzbowej, mieszkają, są gotowe, zrobione i ready. Tutaj właściwie macie taki szybki podgląd na to, kto jest. Oczywiście nie wszyscy są stąd, bo na przykład Sterling, Rico są z Evergreen, ale przy okazji ich przerabiałam, bo do czegoś im byli potrzebni, a też żeby tak nie jechać tylko z tą Wierzbową, to tam parę osób było innych, bo mają też różne połączenia. Jedyne co, no to nie ma jeszcze tutaj wszystkich seniorów, natomiast zrobimy sobie to kwestią czasu, nie są najważniejsi w tym wszystkim. Także Wierzbowa, jeśli chodzi o rodziny, jest skończona, zostały raz, dwa, trzy, cztery, pięć parceli razem z parkiem, a wszystko inne jest gotowe, także przechodzimy do tego, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Pierwsza rzecz, od jakiej ja zawsze zaczynam w takim wypadku, żeby to wszystko miało, że tak powiem, ręce i nogi, to jest ustawianie wieku. I poza tym, że oni w KAS są dorośli, młodzi dorośli albo cokolwiek innego, wiadomo, to wychodzę z założenia, że jeśli w tym wypadku na przykład ta rodzina ma dwóch synów, którzy już mają tych lat, nie wiem, powiedzmy 7, 8, 9, chodzą do szkoły, więc mniej więcej tyle na polski przelicznik muszą mieć lat, no to ci rodzice nie mogą być raczej pierwszego dnia młodymi dorosłymi i w tym przypadku używając UI Cheats, wciskając sobie prawym na wiek, możemy sobie dodać lub odjąć dni do danego wieku. Wydaje mi się, że dorośli na normalnym trybie życia mają 35 lat do końca, czyli temu już 4 minęły, ale wydaje mi się, że spokojnie mogłabym mu jeszcze z 10 dodać. Nawet podejrzewam, że więcej, żeby nie było, że od razu mieli te dzieci. Dodam mu jeszcze kolejne 10. Czyli jemu zostało 11 dni do końca grupy wiekowej, czyli mniej więcej ma 24 dni przeżyte. No i ona, żeby miała mniej więcej tak samo, 3 ma przeżyte. Powiedzmy, że będzie miała mniej od niego, to dodamy jej 19. Wiadomo, że i tak wyjdzie na to, że bardzo szybko po zostaniu młodymi dorosłymi zostali rodzicami. Natomiast ma to trochę więcej sensu dla mnie przynajmniej, że nie są, tak jak mówię, pierwszego dnia i nie zaczynam jakby od początku już sprawy dorosłymi dziećmi. Przyszła jakaś sąsiadka, która jak widać jest bardzo zadowolona w ogóle z życia. Ale zostawmy ją w spokoju, może zaraz sobie pójdzie. Kolejna rzecz, jaką ja robię, to jest kariera tych simów. Chyba że mam już konkretny plan wcześniej wymyślony, to już to zaczynam od studiów, od kierunku studiów. Natomiast w tym wypadku jeszcze nie mam. Poza tym, że ona na pewno będzie pracowała z domu, w sensie będzie <laughs> zajmowała się dziećmi w domu i sobie robiła jakieś takie, wiecie, zajęcia przydomowe, ewentualnie ogrodnictwo i tak dalej. Natomiast jemu jakąś pracę trzeba znaleźć i zaraz wymyślimy jaką, tylko o właśnie. Więc wybierzemy sobie jakąś karierę. Dobra, doszłam do wniosku, że będzie nauczycielem, więc to mu sobie zatwierdzimy. No i wychodzę też z założenia, że nie będzie na pierwszym levelu kariery, powiedzmy, że będzie na czwartym. Nie wiem, czy będzie ich stać na utrzymanie tego domu, Ale nieważne. Oczywiście w tym momencie przyjdą nam wszystkie awanse i dodatkowe pieniądze i tak dalej, więc to jest już waszą kwestią, czy chcecie to sobie usunąć i co chcecie zrobić z rzeczami, które ewentualnie nasze simy dostają za awanse, bo one też są w tym momencie w ekwipunku sima albo rodziny. To również zrobiłam UI Cheatsem, klikając prawym na karierę. I teraz jeśli ma jakąś pracę, no to w części przynajmniej przypadków, podejrzewam, zrobił wcześniej studia, jakiś kierunek studiów. I w tym momencie możemy to zmienić MC, MCCC, wchodząc w kody, modyfikuj informacje o SIMy, kody z rozszerzeń, uniwersytet i tutaj możemy przyznać dyplom dowolny, jaki chcemy. Możemy też zapisać się na uniwersytet i wtedy omija nas to całe czekanie na odpowiedź. Zapisujemy się od razu na prestiżowy kierunek, jeśli chcemy i jakby wszystko jest wtedy łatwiejsze. Natomiast my sobie przyznamy konkretny dyplom, powiedzmy, że bez wyróżnienia. I nie wiem, co trzeba mieć, żeby być nauczycielem. Uznajmy, że język i literaturę. Nie ma to w tym przypadku akurat znaczenia, bo pewnie i tak tego nie zapiszę na dany moment. <laughs> Ale chciałam Wam po prostu mniej więcej pokazać, jak to wygląda. W związku z tym on już ma studia skończone, ma jakąś pracę i to samo sobie zrobimy. Niestety nie znalazłam w MC opcji, żeby przypisać im pracę jakby przez MCCC. Może nie ma takiej opcji, więc nie będę dywagować i gdybać. No i dzieciaki również podejrzewam, że coś by mogły robić. Ten na przykład sobie będzie, wiecie co, powiem wam szczerze, nawet nie wiem, jakie są zajęcia, nie? No dobra, więc jeden będzie w klubie teatralnym, a drugi będzie harcerzem. Tak, żeby też było coś innego. Mam nadzieję, że dobrze trafiłam, bo w sumie by mi tak pasowało, jak jest. Okej, jest okej. I jak już wszyscy mają pracę, zajęcia pozaszkolne i wszystko inne, co jest im potrzebne, albo są w trakcie studiów, no to wiadomo jest też, że taka osoba ileś już czasu przeżyła, że tak powiem, i już jakieś umiejętności ma. Więc wtedy również wchodzę w MC Command Center, w kody, w modyfikuj informacje o SIM-ie i w kody umiejętności. I tutaj dowolnie możecie zrobić, możecie losować poziom umiejętności, rozwinąć maksymalnie wszystkie, ustawić poziom wszystkich, zapomnieć wszystko, co potrafią, ewentualnie ustawić poziom umiejętności. I ja zawsze robię to w ten sposób. No i tutaj właściwie mamy wszystkie umiejętności, jakie są w grze, więc dowolnie do każdego sima w miarę próbujemy sobie dopisać coś, co ma powiedzmy jakieś ręce i nogi i co nam dokładnie do tego sima pasuje. I jak wybierzemy sobie umiejętności, które są nam potrzebne do kariery albo które sobie wymyśliliśmy, że nasz sim będzie potrafił, zatwierdzamy Możecie ustawić jeden, bo to w tym momencie nie ma żadnego znaczenia. Możecie też ustawić konkretny, dowolny level, który byście chcieli, żeby miał, tylko pamiętajcie, że wtedy wszystkie te umiejętności, które wybraliście naraz, będą miały ten sam level, dlatego ja zawsze wybieram pierwszy i potem sobie klikam, że niektóre rzeczy po prostu umie lepiej, inne umie gorzej. To już dowolnie jak sobie wybierzecie, w zależności też od kariery. No skoro jest na którymś tam levelu kariery i teraz potrzebuje czwartego poziomu analizy i dyskusji i drugiego logiki, no to wychodzę z założenia, że jakiś już ma i zapomniałam mu dodać logiki, ale zaraz coś wymyślimy. Możemy mu to dodać, możemy nie, wiadomo też, że skoro potrzebuje tego do awansu, to znaczy, że jeszcze tego nie ma, dlatego nie jest to żaden problem. I te wszystkie umiejętności klikam sobie prawym, mając UI Cheats i wybieram sobie tutaj, który chcemy level ustawić. I tak samo często robię z aspiracją, mianowicie no on już ma żonę, więc na pewno ma chłopaka albo dziewczynę, miał wcześniej i na pewno był na dwóch randkach, przynajmniej tak podejrzewam. Czy ma czwarty poziom charyzmy? Ma drugi, no więc tego mu nie zaznaczę, to wszystko robię prawym przyciskiem cały czas. No i pocałuj kogoś po raz pierwszy 3 razy. No już powiedzmy, że ma żonę, więc już nie będzie tego robił, więc uznajmy, że to również mu zaznaczę, że już to sobie w międzyczasie zrobił. I w momencie, w którym wszyscy już są ogarnięci, że tak powiem, osobiście, <laughs> to przechodzę do kontaktów i tutaj najpierw sobie zaczynam od rodziny, bo to jest coś, co jest najbardziej logiczne. Tutaj się okazało, że oni w KAS nie byli małżeństwem, dlatego nie mają paska romantycznego, ale to wszystko możemy ustawić. Na danej osobie po raz kolejny klikamy prawym przyciskiem myszki i zmieniamy im przyjaźń powiedzmy na 90, nie muszą się tak bardzo lubić. I powiedzmy na 90, może być rodzinny, nie ma to znaczenia dla mnie. No i jakieś kontakty z dziećmi też na pewno ma, powiedzmy, że z tym ma 95, a z tym powiedzmy, że ma 80, bo ma z nim, nie wiem, gorszy kontakt, bo tamten jest bliżej z mamą. No i automatycznie oni już z tatą tą samą znajomość mają. Natomiast jeśli chodzi o nią teraz, to aha, to jest ta sąsiadka, nie będę się nią przejmować. I ona z tym ma powiedzmy 85, a z drugim synem ma powiedzmy 97, przypuśćmy. No i tak naprawdę teraz zostają już tylko chłopaki między sobą i też powiedzmy 95. No i teraz by się przydało przejść do kontaktów sąsiedzkich. I jeśli chodzi o kontakty sąsiedzkie, no to tutaj opcji mamy kilka tak naprawdę. Teoretycznie najprostszą rzeczą jest założenie klubu, więc założymy sobie klub. Te wszystkie, które tam były, to były te oryginalnie z gry, ale one mnie nie interesują w tym momencie, bo zależy mi na tym, żeby dołączyć sąsiadów tutaj z dzielnicy, przynajmniej na początek, żeby z nimi mieć jakieś koneksje i ich znać. Problem jest taki, że gra wybiera sobie ileś tam osób, które nam, że tak powiem, poleca do tego klubu. Ja na przykład w tym wypadku nie ma tutaj żadnej osoby z osiedla, że tak to nazwę. Dlatego możemy spróbować sobie wybrać młodego dorosłego i liczyć na to, że to nam trochę ograniczy wybór. I w tym momencie mamy na przykład Elizę, mamy Boba, mamy Eryka, co prawda Eryk nie jest z osiedla, ale jest od nas tutaj z miejscowości, z Wierzbowej Zatoczki. Możemy też znać Liberty, możemy też znać Summer i zabrakło nam miejsc. Haha. Niestety mam wrażenie, że po aktualizacji prawdopodobnie przestało działać UI w klubach. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co się stało. Natomiast robiąc to w ten sposób, nazwijmy to sobie, nie wiem, sąsiedzi, to również nie ma znaczenia i damy sobie OK. I teraz automatycznie, halo, automatycznie mamy ich wszystkich znajomych i znowu prawym możemy sobie wciskać i ustawiać sobie jakąś tam znajomość. W tym momencie możemy też, zarządzając klubem, nie wiem, usunąć Eryka, a dodać na przykład własną prywatną żonę. I zrobimy to właściwie tylko po to, żeby nasza własna prywatna żona również miała te wszystkie osoby w znajomych. Kolejna rzecz natomiast, którą możemy zrobić, jeśli chcemy kogoś poznać, a nie możemy go dołączyć do klubu, tak naprawdę teraz w tym momencie możemy ten klub rozwiązać. Tu. Mogłabym tak. I wyrzucamy klub do śmieci. Pa. Kolejna rzecz, jaką możemy zrobić, to przy pomocy skrzynki i przy pomocy MCCC, <laughs> kody simów i rodzin, wezwij sima. Możecie poprzez nazwę próbować, ale chyba jeszcze nigdy mi się nie udało dobrze wpisać. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ja nie wiem, jak to się wszystko pisze i się mylę, czy coś nie działa. W każdym razie, wykazując wszystkich simów, powiedzmy, że chcemy sobie przyzwać... Kto mieszka za ścianą? Oczywiście nie pamiętam po raz kolejny. Dobra, powiedzmy, że Boba. Co prawda Boba już znamy, ale nie ma to znaczenia. Bob zaraz tu będzie, standardowo. O, i przyszedł. Nie wiem, czemu na tą działkę przychodzą z tej strony, chociaż mieszka naprzeciwko. No i w momencie, w którym on się nam... Jeju, po co mi się to włącza cały czas? Pojawia na działce. Stój, nie leź nigdzie, chłopie. No to już nie musimy się z nim przyjaźnie zapoznawać, ale coś tam mu powiemy, żeby nie było. I w tym wypadku również po prostu stałby się naszym znajomym. Więc możemy w ten sposób sobie przyzwać wszystkich, kogo po prostu chcemy dowolnie. I jak się z nimi zapoznamy, mogą sobie iść. Do widzenia, pa. Bo nawet nie rozmawiając z nim, możemy sobie zrobić z Boba naszego najlepszego przyjaciela. I kolejna rzecz, jaką możemy zrobić, co prawda wymaga od nas trochę więcej roboty, ale jest możliwa. Możemy sobie dołączyć do klubu, założyć klub, poczekać, aż się odwiesi.
Nazwijmy go sobie sąsiedzi, po raz kolejny nie ma to żadnego znaczenia. Nie będzie żadnych zasad rekrutacji, bo to nie ma teraz znaczenia. I sobie potwierdzamy, jest sobie klub. I w tym momencie przechodzimy do zarządzania światami i wchodzimy sobie do dowolnej rodzinki, którą chcemy do tego klubu dołączyć. I teraz możemy przy użyciu MC po raz kolejny, czekajcie, kody, modyfikuj informacje o simie, kody z rozszerzeń, kody klubów, dodaj do klubu. I teraz szukamy sobie klubu, który stworzyliśmy, na przykład sąsiedzi w tym wypadku. Zatwierdzamy. Strasznie dużo wychodzenia z tego jest. Jak ktoś zna jakiś skrót na to, to proszę o informację. I automatycznie jesteśmy już w klubie, co oznacza, że mamy George'a w znajomych. I tak jak mówię, w ten sposób możemy tak naprawdę przeskakiwać z rodzinki do rodzinki i sobie dodawać kolejnych simów do klubu. Oczywiście tyle, ile mamy miejsc, więc potem musimy kogoś usunąć, żeby kogoś nowego dodać. Natomiast jest to też jakiś sposób, żeby nie przyzywać ich na działkę, żeby nie leciał nam czas w grze, jeśli na tym nam zależy, bo widzicie, w ten sposób zrobiła się 14 przez to przyzywanie wszystkich, dzwonienie do pracy i tak dalej. Więc zrobiła się 14, to chyba, nie wiem, z 9 rano przypuśćmy. Więc jeśli zależy Wam na tym, żeby to cały czas było, nie wiem, rano albo konkretna godzina, albo po prostu nie chce Wam się ich przyzywać i wyzywać i wyzywać, <laughs> i w sensie wyrzucać, to możecie zawsze skakać od rodzinki do rodzinki i dodawać się do konkretnych klubów, a potem z nich wychodzić na przykład, chociaż tego też nie wiem jak do końca. Gdzie się wychodzi? A, okej, anuluj członkostwo, no dobra, okej, ogarnęłam. No więc możemy się teraz anulować albo poczekać, aż będziemy mieli więcej osób w tym klubie, na których nam zależy i wtedy się po kolei anulować, ewentualnie wrócić do tego pierwszego i rozwiązać klub. Jest to trochę zamotane, nie neguję tego, wiem, że nie każdemu się pewnie będzie chciało, ale no w założeniu jest to raczej jednorazowe przy takim przynajmniej tworzeniu save'a, tak? Bo jeśli sobie gracie i sobie tworzycie kluby, żeby sobie grać, no to też jest co innego, bo te kluby raczej trwają Wam przez jakieś tam, powiedzmy, całe simowe życie. Natomiast jeśli robicie to tylko do save'a, no to jest to trochę zabawy, natomiast wydaje mi się, że jest to opłacalne, jeśli chcecie z tego korzystać. Z takich rzeczy, które mogą Wam się jeszcze przydać, przynajmniej według mnie, jeśli chodzi o tworzenie save'a, ewentualnie jeśli zależy Wam na tym, żeby zacząć rozgrywkę, mając już jakąś historię, to wchodząc po raz kolejny w kody w MC, modyfikuj informacje o simie, mamy tutaj kody rozszerzeń i mamy tutaj na przykład razem raźniej, w którym możecie sobie odblokować etapy w życiu dowolne. Tak naprawdę wszystkie, które są w grze, które możecie uzyskać, możecie sobie tutaj po prostu dodać. I tak samo możecie sobie zwiększyć poziom sławy i ze śnieżnej eskapady możecie sobie dodać styl życia, również wszystkie dowolne, jakie są w grze. Także jeśli zależy Wam na jakiejś historii stworzonej wcześniej, wiecie, że ten sim wcześniej już egzystował i pewne rzeczy przeżył, to możecie to sobie dodać i wtedy ma to większy sens niż taki, wiecie, goło powstały sim. Natomiast wiem, że przy tworzeniu save'a może to być uciążliwe do każdego dodawanie tego, więc mówię Wam to jako ciekawostkę. Nie wiem, czy to wszystko będzie zrobione. I jeśli chodzi o jeszcze jedną rzecz, to po raz kolejny MC, tylko no przeszłam na kobietę, bo tu będzie łatwiej. To oczywiście, ale to pewnie wszyscy wiecie, możecie sobie rozpocząć ciążę. Możecie sobie rozpocząć ciążę z teoretycznie dowolnym simem, aczkolwiek nie wiem, czemu tylko ten tutaj jest. Nie wiem, czy to musi być jakiś romans. Wydawało mi się, że to może być z obojętnie jakim simem. No w każdym razie możemy sobie rozpocząć ciążę, możemy sobie dowolną ilość dzieci wybrać i tak dalej. To już jakby podejrzewam, że akurat ciążową opcję z MCCC każdy z Was zna. I jeszcze jedna rzecz, która wydaje mi się, że będzie ostatnią, natomiast też może mieć znaczenie przy tworzeniu save'a, jeśli gdzieś o czymś zapomnicie albo nie będziecie mieli takiej możliwości, to jest opcja w MC związki i tutaj możecie sobie dodać relację, wyczyścić związek, zrobić cokolwiek. Natomiast dla mnie problematyczne jest to, że wybierając sobie, nie wiem, Agatę, ona może być tylko, że to są relacje rodzinne. Teoretycznie tak, jak może i nazwa wskazuje, że to są relacje, chociaż ze znajomym też jest relacja, tak? No więc denerwuje mnie to strasznie, że nie możemy sobie w ten sposób dodać znajomych, stąd to moje kombinowanie wcześniejsze. Natomiast z powodzeniem może być naszą babcią, ciotką, wnuczką czy kimkolwiek innym. Więc jeśli chcecie kogoś połączyć z kimś, kto już egzystuje na save'ie, albo po prostu macie 3500 osób w rodzinie, no i nie jesteście w stanie wszystkich zmieścić w CAS naraz, bo siłą rzeczy w CAS zmieścicie 8 osób, to możecie zrobić kilka rodzin i potem przez MCC dodać im relacje i stworzyć od razu bardzo rozbudowane drzewo genealogiczne. Słuchajcie, i to chyba wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać i co byłam w stanie Wam, że tak powiem, pokazać. To są wszystkie opcje, które ja znam i z których korzystam, a przynajmniej będę musiała niedługo korzystać. Mam nadzieję, że w czymś Wam to pomogło. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, wątpliwości albo czegoś nie wytłumaczyłam, a czegoś nie wiecie, to przypominam, że na dole w opisie macie linki na stronę, na Discorda. Możecie też pytać w komentarzach, postaram się w miarę możliwości nieobrazowo Wam to wyjaśnić, jeśli będzie taka możliwość. A za dzisiaj Wam dziękuję, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Cześć!